Jeśli chodzi o dostępność i napływ żywności modyfikowanej genetycznie, on będzie na tych samych warunkach jak dotychczas. Tutaj ochrona rynku europejskiego nie zostanie zmniejszona, a więc nie musimy się obawiać, że zostaniemy zalani towarami, produktami żywnościowymi, które są modyfikowane, choć też musimy mieć świadomość, że nasze pasze, które stosujemy w żywieniu zwierząt, zawierają białko sojowe, które jest modyfikowane genetycznie, a więc w jakimś sensie także uczestniczymy częściowo w tym rynku, gdzie już jest tej część żywności przetworzonej. Ona była na bazie surowców modyfikowanych genetycznie, a także duże obawy wzbudzają różne standardy. Różne standardy, jeśli chodzi o zachowanie jakości bezpieczeństwa żywności. Ale one są różne, ale i ich, mówię o standardach, które obowiązują w Stanach Zjednoczonych i w Europie, one są bezpieczne. Są obawy, że rolnicy europejscy, przetwórcy, handlowcy nie wytrzymają konkurencji z cenami, jeśli chodzi o ceny, które może oferować dostawca amerykański. Tam też jest inna cena energii. To wszystko wpływa na koszty, ale myślę, że to wszystko my bierzemy pod uwagę przy prowadzonych negocjacjach, ale tak jest, że zazwyczaj w tym globalnym rozliczeniu wszyscy korzystają na liberalizacji handlu, choć są obawy w Europie dużych grup społeczności obywatelskich, że rolnictwo może zostać w jakimś sensie trochę poświęcone, aby uzyskać korzyści w innych obszarach, obszarach na przykład usług finansowych, ubezpieczeń itd., itd., czy towarów przemysłowych. No, staramy się tych rzeczy pilnować. Ja osobiście także widzę duże szanse dla Polski w zakresie głównie eksportu przetworów mlecznych i przetworów owocowo-warzywnych, owoców. Możemy tam zafunkcjonować na tym rynku.